Siemano wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Szakal i witam was w kolejnym rozdziale gry Max Payne trzy. W poprzednim odcinku mieliśmy kolejną retrospekcję raz, razem z naszym e, Raul Passos, e, o tym, jak go poznaliśmy, co razem przeżywaliśmy.
I guess sobriety is relative.
No i teraz e, znowu jesteśmy tutaj na faweli, kiedy to e, ta dziewczyna została stracona. Dobra, ewidentnie nie mogłem go trafić, chociaż w dupę mu posłałem parę naboi.
If I filled my body with enough poison, maybe I'd forget I added another dead girl to my rap sheet.
Mm, dobra, to tak dla pewności, wiecie, jak coś leży, to ja się wolę tam upewnić.
It was a goddamn war zone. I had to assume Giovanna and Marcelo were out there somewhere.
Mm, dziwne przejścia.
Maybe I still had a chance to get somebody in that family through the day in one piece.
Jakiś architekt chyba tutaj zawiódł. O, ta policja, co była e, u gościa e, w tym biurze, pamiętacie? Co powiedział, że amatorka jesteśmy? E, to ewidentnie wysłał swoją prywatną armię na, na ulicę, żeby przeczesać e, właśnie za tą rodzinką. Wow! Co tu się odpierdala? No tak, ta prywatna policja.
Place was swarming with cops, but they weren't there for me, as far as I could tell, and I'd blundered my way into enough clusterfucks for one day. If these fools could buy me some time, I might have a chance to get to Marcelo and Giovanna before somebody put a bullet in their heads too.
Kto to do mnie pierze? Policja też do mnie strzela? Dobrze, dobrze. Wyścielę trupami waszymi ulicę również. To się tam zamykasz. Nie ma. Tutaj trzysta, przynajmniej tak mi się wydaje. Nigdzie wejść nie mogę. Policja wszędzie szturmuje drzwi. O, chyba kogoś znaleźli.
Giovanna and Marcelo were still alive, but I didn't hold out much hope they'd stay that way for long. I'd already lost the ransom money, got the hostage killed, and I was only just getting started. This was turning into another fine example of private security work.
To teraz zgłupiałem, nie wiem, ja mam odbijać ich z rąk tej policji, czy wystarczy, że tamci ich odprowadzą do domu, nie wiem. Czy ja mam po prostu jakąś swoją prywatną misję tutaj?
I'd heard about these raids. Rent-a-thugs in body armor sending a message to the poor that the cops are still in charge. When they hit the favelas, they came in hard and fast, and anyone was fair game, as I was about to find out.
No, grubo się dzieje. Ło, ale finisher mi się tutaj jakiś włączył. Dobra, pasuje mi zdobyć jakąś taką broń, co będzie dobrze orać tą policję, bo oni mają kamizelki kuloodporne i, i pełne umundurowanie wojskowe. I potrzeba dosłownie dwóch strzałów w głowę. A już nie mówię o kamizelkach kuloodpornych na ciele, które potrafią przetrzymać kilkanaście strzałów. O, Deagle. Także potrzeba jakiegoś takiego oracza dobrego. Sorry. No okej. Ten karabin jak na razie dobrze się spisuje. Nie wiem, co ja podniosłem za karabinek, ale...
fifty-five. I'd seen that number before. Were these the same bloodthirsty motherfuckers that showed up after the shootout at the party?
Mhm. I wszystko się wyjaśniło.
The odds of me getting out of there alive, let alone Giovanna and Marcelo, were narrowing with every passing second.
No co ty, Max, się martwisz? Jak ona jest pod nadzorem tej policji, to może ich wyprowadzą bezpiecznie. Do spania. O!
I had to get that image of Fabiana out of my head.
Coś tu jest. Cisza. To później będę miał prawa autorskie na YouTubie.
Nic tu nie ma. Babcia sobie tylko talerze zmywała. No teraz leży na podłodze. Max jest bezwzględny, nawet cywilów nie oszczędza. Gdzie się tam wyrywasz przez ten płot? Okej. To by było na tyle. A nie, jest jeszcze jakiś harpagan.
This wasn't such a good spot to enjoy the view.
Drzwiczki. Jebacz. Nie spodziewał się tego. Wlazł do tych drzwi i dostał w tył głowy. O, jakaś nowa broniucha. Kurwa. Musiał wstać jakiś. Musiałem go trafić akurat w kamizelkę i się położył na ziemi, wstał i strzelał do mnie, no. A ja się tak cieszyłem nową bronią, że coś nowego spotkam. No zobaczmy, no. Co ta broń jest warta. Jak dobrze wiedzieć, że to jest chociaż e, jednoręczne. Co jest do cholery? To pilota też się da strącić, czy nie? O jebaniutki. No to w ten sposób strącimy pilota. Ole, upadek. Ale tyle dobrze, że nam się udało uniknąć tego wybuchającego helikoptera, także jesteśmy w miarę na dobrej pozycji w tym momencie.
I was still alive, and still not all that happy about it. Why did the easy way out never come? Maybe I thought I didn't deserve it.
Mhm. Max ma życzenie śmierci, ale niestety nikt nie umie go spełnić. O! Ta broniucha fajna. No ale na szczęście nasza broń, którą nosimy, ona jest e, na tym, na tym samym magazynku, co i tamta, co oni upuszczają, także możemy, możemy sobie z tą chodzić. Gdzieś tu przyszedł. Kurwa, oni publiczne egzekucje robią dla dania przykładu. Widzieliście? O.
Man, I was guessing these guys didn't spend their spare time studying the Geneva Convention.
No, do mnie też to dotarło właśnie, że robią jakieś publiczne egzekucje. Także Max, nie jesteś sam.
No i co tam u naszych bohaterów?
Jesus Christ, these bastards weren't playing games.
Pega, porra! Todo mundo no chão! Ali no chão, cara!
These were the same paramilitary cops I had seen executing fools after the failed kidnapping at the party. Nasty business. If these were the guys Da Silva was worried about, maybe he had a point.
De pé, rapaz! Vamos! Vamos, porra!
Mm, się nie pierdzielą, ktoś ucieka, a od razu ginie.
Yes, this was definitely them. Jesus Christ, these bastards made the N Y P D look like the Hare Krishnas. I couldn't make much sense of what I was seeing, but I had the feeling it wasn't that strange for anyone else.
Jeszcze zobaczę, czy tu nie ma jakiejś żółtej, złotej... O, właśnie, naszej złotej broniuchy. Trzy na trzy. Dobra, tutaj nie ma nic. Halo? Czy ktoś tu jest w domu? Może uda mi się przemknąć.
I had no option but to take the scenic route. These charmers weren't there to make a couple of arrests. They were bussing them out by the dozen. But who was I to cast judgment on proper police procedure and justifiable use of force?
Olha pro chão! Essa puta aqui! Traz essa puta aí, História de merda.
Mal posso esperar pra sair daqui.
Eles nunca aprendem a lição.
Traficantes e viciados, né? Espero o quê?
Nie wiem, czy miałem ich zabijać, czy nie. Bo teraz chyba strzeliłem sobie... Albo inaczej, wsadziłem kij w mrowisko. Może strzeliłem sobie właśnie w kolano. Ależ to piękna akcja mi wyszła. Zamknięte. Ci już odjechali. Myślałem, że do nich sobie też już postrzelam jak do kaczek, ale no niestety. Wow, ho, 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 ale seryjka. Zajebiście to wyszło.
Tu zamknięte. Nic nie możemy indziej iść, jak tylko tam, gdzie gra nam każe. To nie jest open world. Dobra, nie widać nikogo, czysto, wchodzimy. Tu? Nie tu. O, tu są otwarte drzwi. Raz, Max spowolnił, więc będzie demowa.
It seemed like as good a place as any to lie low and get my bearings. Problem was, some other fine gentleman had the same idea.
Vai, vai, vai! Vai, vai! Vambora, caralho! Vai, se fudeu agora, tá ferrado!
I'd gone from out of luck to unarmed and shit out of luck. Another reminder, not that I needed one, that any low point can always go lower, as my new friends were about to find out. It was Sao Paulo's finest and a busload of lucky winners they'd picked out earlier.
No to na bogato teraz, jak oni już e, zaczynają z e, działek we wozach naparzać do ludzi.
I decided I might as well follow them. I was lost and they were going somewhere, and it was the closest I was going to get to a plan.
Dobra, a może tak jakby jakąś broń mi dać?
Where were they taking them?
Jakąkolwiek.
Did they have Marcelo and Giovanna? Was this just an average favela raid or something more? When all you're left with is questions, I guess your only option is to go with your gut. And my gut was telling me that band of merry men would lead me to some answers. Answers I'd soon wish I'd never received.
Então tá tudo sob controle, tá tudo bem.
What was going on here? They looked like the same paramilitaries from the stadium and office attacks. Something felt wrong. In fact, everything felt wrong. Anytime those guys decided to join the party, you could be sure it wasn't gonna end in a piñata and a slice of cake. What the fuck was this? The vigilantes doing an exchange with the death squad cops? Were they buying people? What the hell for? None of this made too much sense. These two were serious operatives. One was a band of hired killers and the other supposed to keep the peace. Yet they were doing deals. Now I had to find Giovanna and Marcelo. Without a better plan, I thought I better follow this bastard.
Por favor, não faz isso não, viu? Por favor, não faça isso não.
O kurde, to jest ten e, nasz bohater,
Vamos acabar com essa porra! Cala a boca, sua puta! Vem pra cá!
co przyprowadził siostrę.
Here was Giovanna and Marcelo. What the hell were they about to do to him?
Caralho! Queima, viado!
Marcelo!
Chłop się zjarał żywcem.
Jesus. Shit. Damn.
Filho da puta! Você tá fudido, gringo!
You bastard.
Pierdoleni, spalili mi chłopa.
It's gonna be okay. No, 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 no. You don't want to do that. Come on. Go, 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 go.
No bogato. Całą rodzinkę wykończą. Jeszcze kto został? Ten brat tego e, naszego szefa. No i ona, która działa na faweli w celach charytatywnych.
Why did they do that to Marcelo?
It's a legendary gang way of killing people.
These are no ordinary street gang.
I guess they want people to think they are. With this, they can justify the killings of today and the people they took.
Shh.
Quem fez isso? Foi um americano.
Foi?
Foi?
He's blaming you for the death of his friend.
Porra de americano.
Cuzão, morre, porra.
Caralho! Contra ele! Mata ele!
Pode deixar, eu mato.
Ona jak przeżyje, to będzie miała nie lada zagwozdkę pochować sobie całą rodzinę. Ile ich zginęło? Raz, dwa, trójka już. Czwórka, sorry. Czy trójka?
After a couple of hours of lying in shit, you learn to appreciate what you've got. And right now, all we had was each other.
Kto zginął? Nasz szef, jego żona i młody.
I was a wreck, and Giovanna, well, I knew what she'd seen no amount of drugs or therapy could erase.
Nie licząc już gościa od serwerowni, plus dwie sekretarki, to chyba byłoby tyle.
That kind of pain follows you around forever. The constant shadow of a wasted life. The poor girl had been through enough. We had to find a way out of there.
Giovanna was calling Passos. I didn't know if this was a good place to hide or not. When half the local police force and a crew of paramilitary psychopaths want to send you upstairs, I reasoned the crowd was as good a place as any. At least when we got shot, maybe some kind soul would take a video and put it on the internet.
Let's go. I just saw a cop looking at me.
All right.
Passos said there's a good place to hide in the back.
O gringo e a menina estão aqui.
I just try to stay calm. Oh, God. Come on, come on, come on, come on. You okay?
Yeah.
Let's go.
I guess this is it.
No, keep going. That's a girl. Here, come on. This way. In here. Just try to stay calm, all right?
Mm.
I know this is fucked up.
I'm pretty calm. I'm also pregnant.
You gotta be shitting me.
Me and Raul, Passos you call him. We just want to live somewhere, away from this shit.
I understand. I wanted that too, a long time ago.
What happened?
Just didn't work out that way.
Sorry to hear that.
Maybe things will be different. For you two, I mean. Passos is a lucky guy. Shh, shh, shh.
Pra já, chefe.
I don't think these guys are here for your baby shower. Get down. Stay out of sight.
Disperse e procure por toda parte. Temos que achar a menina também.
Dobra, moi drodzy, ale w ten oto sposób zaczyna nam się kolejny rozdział.
Tá bom, ok, chefe.
Także odpowiedź, co tu się będzie działo, już w kolejnym odcinku. Także w tym momencie ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć!
Procura por todo lado. Vasculhar tudo.